Siema, chciałbym wam pokazać, co nowego jest w Minecrafcie jeden cztery sześć. Pokażę wam, co jest i jak to robić. A więc dodano takie Enchant Book. Zaraz pokażę, jak, jak się z tym obsługiwać. A więc do tego jest potrzebny tłok. Więc na przykład wkładamy miecz i tą książkę. I się nam y, ulepsza. A akurat to nie pasuje oddychanie do miecza. Ochrona nie, też nie. Też nie. Nie wiem, jakiej nie wybrałem. No i biorę na przykład to i mam ulepszone. <clears throat> Mogę też jeszcze raz to ulepszyć. Nie no. Tak o, chcę ulepszyć jeszcze raz. To będę miał podwójnie. Tak samo można zbroją. Jeszcze raz to ulepszyć można. No i tak. No i mamy ulepszoną zbrojkę. Yy, i jeszcze dodano nam yy, yy, no, fajerwerki. Pokażę, jak się kraftuje taką kulę. Jest do tego jest potrzebny proch i barwniki. Robimy to tak. Wkładamy yy, to proch i robimy, i można ile się chce barwników, i robimy taką kulę. Firework Star. Gdy już zrobimy taką kulę, bierzemy raz, pokażę. Tak robimy te fajerwerki. Pokażę wam fajerwerki. Mamy jedną fajerwerkę, taką normalną, to nam nie daje efektu. Nic. A żeby zrobić taką z efektem, robimy tak. I dajemy jeszcze tą kulę. Wtedy już mamy zrobioną Firework rod, rod. I widzicie, tutaj mamy już ten, co jest w niej. I różne kolory. I to jest już z efektem. O, widzicie? I można się tym tak bawić. Myślę, że to bardzo fajne.
Yy, to fajnie. Aha, jeszcze wam pokażę, jak, jak zwiększyć lot, żeby wyżej poleciało. Więc wezm, weźmy sobie jeszcze raz taki proch. Wezmę sobie jedno papier, jedno. A czy, no dobra, wezmę ten proch tak. To się robi tak o, żeby zwiększyć lot. Tak? Tak? Oj. Albo się pomyliłem i to tak się nie robi. Nie. Widzicie? Widzicie, o to chodzi? Że jak tutaj o. Tutaj nam już nie pisze, pisze flight duration jeden. A jak dodamy jeszcze te. No i pamiętać, że nie możemy tak dodawać. trzy to jest maksymalnia, maksymalna ilość yy, tego. Dobra. Bierzemy sobie. Już mamy pewność, że nam wyżej poleci. Widzicie? Bardzo wysoko nam poleciało. Może nam wyżej poleci. I o to chodzi, że nie można edytować już tych fajerwerek. I to wszystko, co chciałem wam pokazać. Żegnam się z wami The D J S K K F.